O większego trudno zucha, jak był stesek burczy mucha. Ja nikogo się nie boję, choćby nie być to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabiję i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tegrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest, kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jego mości, co zły tylko, kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zajść z daleka. Bo nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz za ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Tam się budzi niespodzianie patrzy. A tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie się na nogi, jak nie wrzasie z wielkiej drogi? Pęci, jakby Hartzę słyszy. Tygrys tato! Tygrys krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. A chleb może jako pyta. Strasznie trzyczyć trzy, cztery nogi, patrz zapał przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na ścianie, właśnie porą mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.